Czy w obecnych czasach, kiedy każdy z nas w swojej kieszeni nosi smartfona, istnienie konsol przenośnych ma w ogóle sens? Nintendo ze swoim ostatnim Nintendo Switch, który sprzedaje się rewelacyjnie w milionach egzemplarzy na całym świecie, udowadnia, że jednak tak. Dlaczego więc ani Microsoft, ani Sony nie inwestuje w konsole przenośne? O tym chciałbym porozmawiać w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania! Powiem szczerze, przy zapowiedzi Nintendo Switch ja osobiście nie wierzyłem w sukces tej konsoli. Uważałem, że samo Nintendo nie wie, jak pozycjonować tę konsolę. Czy ma być to konsola stacjonarna do grania na kanapie, czy ma być to konsola przenośna, którą będziemy zabierać wszędzie. Wydawało mi się wtedy, że nie będzie ona dobrze służyła ani do tego, ani do tego. Jak bardzo się myliłem, świadczą statystyki sprzedaży Nintendo Switch, który rozchodzi się w milionach egzemplarzy na całym świecie, od Japonii przez Europę po Stany Zjednoczone i naprawdę jest wielkim sukcesem Nintendo. Dlaczego więc ani Microsoft, ani Sony nie inwestuje w konsole przenośne? Jeśli chodzi o Microsoft, to on od początku zadeklarował, że ich odpowiedzią na granie przenośne będzie xCloud, czyli chmura, z którą będziemy mogli się połączyć każdym urządzeniem, na przykład smartfonem, i grać w pełnoprawne tytuły za pomocą chmury. Czy to wyjdzie? Nie wiadomo. Od wielu lat Microsoft zapowiada, ale jakoś to nie chce im wystartować. Na pewno przeszkodą jest szerokopasmowy dostęp do internetu. Może pojawienie się mobilnej technologii pięć G pozwoli grać w chmurze, w gry na każdym urządzeniu z każdego miejsca. Byłoby oczywiście rewelacyjnie, ale to jest pieśń przyszłości. Co więc stało się z PlayStation, które przecież miało wiele, wiele tradycji w konsolach przenośnych? PlayStation Portable było gigantycznym sukcesem, chyba najlepiej sprzedającą się konsolą przenośną ostatnich lat. Potem wyszła Vita i tutaj zaczęły się schody. Był początek roku dwa tysiące jedenastego i Nintendo wypuściło swojego Nintendo trzy D S a, czyli pierwszy ekran trzy D bez konieczności używania okularów. Było to wielkie wow, ale jeśli chodzi o podzespoły konsoli, to była ona dość słaba. Za to w grudniu tego samego roku Sony zaprezentowało PlayStation Vita, która miała zagwarantować rozgrywkę na poziomie PlayStation trzy w waszych rękach. Ale to właśnie sprzedaż Nintendo trzy D S a zdominowała sprzedaż konsol przenośnych w tamtym okresie. Sony Vita sprzedawało się bardzo, bardzo słabo, mimo bardzo dobrej specyfikacji, rewelacyjnego dotykowego ekranu, dodatkowego touchpadu na plecach konsoli, wbudowanych dwóch kamerach i naprawdę super, super specyfikacji. Moim zdaniem to jest jedna z lepszych konsol, em, przenośnych, jaka kiedykolwiek powstała, więc co poszło nie tak? Zabrakło tego, co w konsolach jest najważniejsze, czyli wsparcia odnośnie gier. Niestety na konsolę PlayStation Vita powstawało bardzo mało gier, a Sony nie potrafiło lub nie chciało zachęcić deweloperów do tworzenia gier ekskluzywnych na konsolę PlayStation Vita. Dlaczego tak się stało? Ponieważ Sony w tamtym okresie miało problem również ze sprzedażą PlayStation trzy.
i konkurencją ze strony Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I włodarze Sony musieli podjąć niestety trudną decyzję, porzucając PlayStation Vita i przerzucając swoje wszystkie studia deweloperskie do tworzenia gier właśnie na PlayStation trzy, żeby ratować swoją konsolę stacjonarną. Co z tego wyszło? Wszyscy wiemy, PlayStation Vita szybko umarło, za to PlayStation trzy przejęło pałeczkę lidera i wygrało ostatecznie siódmą generację konsol z Xboxem trzysta sześćdziesiąt, który był wielkim, wielkim konkurentem Sony w tamtym okresie. No dobrze, ale co z przyszłością? Czy mamy szansę na PlayStation dwa? Czy Sony jeszcze będzie chciało atakować rynek konsol przenośnych, czy skupi się tylko na stacjonarnych? Jim Ryan w ostatnim wywiadzie dla Game Informera z okazji dwudziestej piątej rocznicy PlayStation, zapytany o przyszłość marki Vita i o to, czy możemy spodziewać się PlayStation Vita dwa, powiedział dokładnie, że PlayStation Vita była genialną konsolą i dostarczała rewelacyjnego gamingowego doświadczenia, ale biznesowo im się to nie spięło i nie zamierzają już w tym uczestniczyć. Sony, ale nie uważacie, że to z waszej winy PlayStation Vita nie odniosła sukcesu? Może jeżeli poświęcilibyście jej wystarczającą ilość uwagi i skupili się na tworzeniu gier na tą konsolę, to odniosłaby ona sukces, a my moglibyśmy dostać PlayStation Vita dwa. Mam nadzieję, że Sony przemyśli jeszcze tą decyzję, choć wiem, że takiej korporacji ciężko grać na dwóch fortepianach. Jeżeli mieliby skupić się na PlayStation Vita, to ucierpiałoby na tym PlayStation pięć. Pytanie, co my jako gracze wolimy? Czy chcielibyście konsolę przenośną od PlayStation? Czy chcielibyście PlayStation Vita dwa? Ja powiem szczerze, że chciałbym, ale jeżeli przez to dostałbym mniej gier ekskluzywnych na PlayStation pięć, to poważnie musiałbym się zastanowić. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, mam nadzieję, że nie będziecie długo płakać za PlayStation Vita dwa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no i oczywiście zasubskrybować ten kanał. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
One look.